Siemanko, widzowie. E, mały fail, bo zacząłem przed chwilą, było sześćdziesiąt osiem paczek i otwieramy paczki ogólnie w tym y, odcinku, ale zacząłem i mikrofon miałem wyciszony, ale trafiłem w jednej tam jakieś gówno, a w drugim, w drugiej paczce Škriniara osiem siedem Informa, czterdzieści tysięcy, więc git. E, no i tyle w sumie. Dwie paczki tylko straciłem na nagraniu, znaczy z głosem, ale to, to tam trudno, no nie. Lecimy, na razie jeden walkout na y, jakieś pięć paczek, więc git, nie jest źle. No to też są takie gówniejsze paczki. Ważne, żeby był ten foder cały pod te piki, no nie, wszystkie. Bo teraz akurat dzisiaj dali jeszcze w piki osiemdziesiąt plus, to sobie też porobimy. Ale chciałbym trochę tych paczek zostawić na tocy chyba, ale nie wiem, kiedy będą tocy dokładnie. Pewnie gdzieś za dwa tygodnie. Nie wiem, czy jest sens trzymać jakieś trzydzieści paczek na, przez dwa tygodnie. Zobaczymy, jak nam dużo poleci dzisiaj fajnych kart, to pewnie zostawię. A jak jakieś gówno, to możliwe, że wszystko otworzymy. Bo jak już nie ma szczęścia, to już wywalone, no nie? Jedną, naj, naj, nawet tego Hektora jakby dali. Wystarczy, żeby był Foot, Kapitan Foot. Ej, Dzeko, nie jest źle. Mam Angituka, wszystko pójdzie na piki z tej listy. Nie będę ich quicksellował. Na razie same wymienne, żeby nie było tak, że trafię duplikat niewymienny i się skończy pack opening. I tyle by było, no nie? Na razie tak słabo bym powiedział. Jeden walkout na osiem paczek. Tak średnio. Te są już dobre, bo osiem dwa plus. Jakąś ikonę może? Hm? No... Tak średnio bym powiedział. Andre Silva, przed chwilą go przepalałem. Dobra, ej, Chiesa, dobra paczka. Trzy ekrany, jest git. Lecimy z tą. Trochę tego będzie. Z siedemdziesiąt paczek. Samo gówno. <laughs> osiem dwa plus, ja trafiam osiem dwa, pewnie Eriksen jeszcze. No, Eriksen. Nie wiem, ile ten film będzie miał długości. Zapowiada się na taki półgodzinny, ale może to jakoś skrócę. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Walkout. Nie ma walkoutu. Francja, Mbappé. O. Jej, dlaczego mnie tak rozpieszczacie? No już dziesięć paczek i jeden walkout. jedenaście w sumie. No, trochę mało. osiem dwa, osiem jeden niech będzie na razie. Dajcie jakiegoś, nie wiem, Müllera nawet. O! Royce? Insigne. Co ty gadasz? Wymienny, sto tysięcy. Tak o. E, widzowie.
Yy, mogę sobie zrobić... Dobra, później sobie zrobię. Widzowie! Ej, to jest gówno paczka! Niewymienny! Nie no, wy... Jak niewymienny? Ej, niewymienny? Kurna. No dobra, ale trafiony. Trafiony, zatopiony. A to jest ostatnia karta Insigne z Napoli. Bo y, on idzie do M L S-u po tym sezonie, czy jakoś tak. Fajnie. Przyda się do swapów. <laughs> O, wymienny jesteś, super. Ja bym chciał, mega Reusa bym chciał trafić. Tak, fest. Reus, marzenie, jakbym go trafił, to bym się zeszczał. Kurna. Bo uwielbiam chłopa i na realnym boisku, i w wirtualnym też. Chociaż nim nie gram, no nie, bo, bo, bo nie ma takiej jakiejś fajnej wersji, która by dała radę na tym etapie. Ale jakbym trafił jego kaptańsa. Się nawet zastanawiałem, czy nie kupić, bo jakieś pi-, pół miliona to... Ale stwierdziłem, że jeszcze poczekam, bo on będzie z każdym dniem tracił na wartości, tak szczerze. On nie będzie jakoś długo dobry. O, paczka z żetonem draft. A właśnie, my draft jeszcze mieliśmy zrobić, matko boska. Ja zapowiadałem draft x odcinków temu, a to nadal go nie ma. Ale fajnie, Insigne warty sto pięćdziesiąt tysięcy chyba? Trafiony. Więc na razie na plus. Znaczy to i tak na plus, bo to paczki nie kosztujące nic, no nie, tylko za grę. Tu jakiś walkout. Kurna no. Tylko ekrany. Ognista piłka foot. Ej, ładna. Jak jak powiem wam, że piłek nie bardzo się interesuje piłkami i innymi tymi gównami, które krążą wokół y, ozdabiania stadionu i tych innych rzeczy, to ładna piłka nawet. Nie wiem, czy ustawię, raczej nie, ale ładna. No, dawać mi Reusa. Albo Di Natale, to sobie Reusa kupię. To w następnej paczce, rozumiem. A, Andre Silva, tak? Dobrze pamiętam? No, już go trafiłem <laughs> dzisiaj. Idź na listę. Dobrze, że sobie przygotowałem jakieś pięćdziesiąt miejsc na liście. To nie będzie takiego dramatu. Dawać jakiegoś Müllera. Tylko że z Borussii. Ojej. Ojej, ojej. Nie, nie, ta, nie takiego Müllera. Trigas. Kozak. Do składu Polski będzie. Do oddawania winów. FUT Champions. A my tymczasem lecimy dalej. Nic się nie przejmujemy tym, że na razie... Nie, w sumie nie mogę narzekać, bo jak na to, że tr-, y, otworzyliśmy osiemnaście paczek, to trafiliśmy, y, dwieście tysięcy w kartach. W dwóch kartach dwieście tysięcy jakoś. Więc Reszta, nawet jak te dwie nie są warte dwieście, to na pewno nam dopełniła. Więc nie mogę narzekać na razie. Skriniar tylko wymienny. Szkoda, że Insigne niewymienny, bo ja nim grał nie będę. Bo ja mam na, na lewym skrzydle um, Viniciusa Juniora, który już ma około siedmiuset spotkań u mnie. I cały czas mi się nim dobrze gra, nie myślę o zmianie. A jeszcze są paczki z informami, matko boska, to kolejne pieniądze będą. Jezu, widzowie. Ale będzie. Opening. To z, z jakichś trzech tygodni to jest chyba opening. Tak szczerze. Bo tu mam chyba ze trzy paczki z informami. Możemy to otworzyć, bo to i tak na razie nie odda. Z tego i tak nic nie leci. Co najwyżej jakaś osiem dwójka. No chyba, że Rojsik. Ja naprawdę nie proszę o wiele. Ja nie chcę Di Natale, ani Ljungberga, ani niczego innego. Nawet tego Milito nie chcę. Starczy mi Reus. Ja bym nim grał, a grał. Bym go wdupcył do składu, by grał. Nie wiem, na S P O czy napastnik. Obojętnie, bym jakoś dał radę. Bym pokombinował, to by mi się udało. Nawet Atal może by tam grał, chociaż wątpię. Ale dajcie mi tego Reusa i będzie super. No ale nie tędy droga i jej. Gravenberch, po co mi to? Co ja z tym zrobię? Dobra, tak dla odmiany osiem dwa plus. Jakieś tam rzadkich elektrum. Zobaczymy. Dawać kaptajna. Ojej. Niemcy, pewnie znowu Gosens, jak znam życie. O, Gundogan. Git. Morata pewnie niewymienny. O, wymienny. Widzowie, ale super. Verdonchen wymienny. Super. Jak tam się miejsce skończy, to zrobię piki po prostu z tych wszystkich kart. I sobie poprzywracam ich na listę. Znaczy z listy do klubu. Ale nie wiem, czy nam się skończy miejsce. siedem pięć plus niech będzie. Nie wiem jeszcze w ogóle, jakie są wymagania na te piki. Bo nie patrzyłem, widziałem tylko, że dodali. Jest jakieś gówno Daka, którego nie mam w zespole. Przerzedzony klub mam strasznie po tych trzech tygodniach nieotwierania paczek. Otwórzmy tą z żetonem draft, żeby już... Powiem tak, nara. Monety i żeton draft. Tych co otworzymy. No tu pewnie nawet ekranów nie będzie, bo zrobiłem to, jak był ten event showdown. Byłem ciekawy, jedną zrobiłem. I może coś fajnie, fajnego odda, może nie. No ale to musi najpierw... Ej, walkout jest, co jest? Ej, ej, Chiellini! Co jest? pięć razy siedem, pięć plus i walkout z tego leci. Ej, dobra paczka! <laughs> Co jest? Ale mam farta. Może to warto było to robić. No a teraz to już i tak. Tą sobie otworzymy, bo wymienna mi się nie chce szukać. A później siedem pięć plus lecimy. Dawać Reusa.
Serio? Z siedem pięć plus dajem, dajecie Chielliniego, a z osiem dwa plus ekrany jakieś? Merino, kurna. I Angelino trzeci raz. A ten Merino był niedawno do trafienia w FUT Fantasy, to wtedy mogliście dać. Trzeba te siedem pięć plus wywalić, żeby dostać się do lepszych, które tam zalegają. Ekrany i będzie zadowolony. Będzie fajnie. Nie. Nie wiem, po co jej daje te paczki siedem pięć plus, przecież z tego i tak nic nie leci. Mogliby dawać już dwóch rzadkich zawodników. Albo nie wiem, osiemdziesiąt plus, to już by było nawet lepiej. Bo siedemdziesiąt pięć plus to jest każda złota karta na dobrą sprawę może wylecieć z tej paczki, która jest w grze. A tych kart jest nie wiem ile, z pięć tysięcy, nawet pewnie więcej. Więc szansa, że trafisz coś dobrego z tej paczki, jest taka jak to, że matka cię kocha, czyli praktycznie zerowa, widzu. Dlatego oglądasz mnie i wylewasz swoje, swoje żale, gapiąc się w ekran. Ciekaw jestem, ile osób dotarło do tego <laughs> momentu. Dobra, lecimy. Już pewnie niewiele tych siedem pięć plus zostało. Kolejne gówno. Yy, nawet nie wiem, kto to może być. Z, to jest Ekwador? Caicedo. To jest Ekwador, no nie? Ta. Yy, wydupcaj, no. siedem pięć plus, kolejne. Nic fajnego z tego nie leci. I tym razem nie jest inaczej. Jest samo gówno. Ljajić. Wszystko z tych siedem pięć plus pójdzie do pików. Ale piki to już chyba będzie osobny odcinek, bo siedem pięć plus. Inform, widzowie! Jestem najlepszy w tej grze. Guendouzi. Niewymienny, ale Inform osiem cztery będzie do pika osiem pięć plus. Masno. Zarąbiste są te paczki. <laughs> Nie no, tak naprawdę to nie. Ale fajnie, że coś w końcu oddało z tej paczki. Ile tego jeszcze zostało? Trzy, dobra. To prawy do lewego i trafiamy Royce'a. Gówno. Wracamy do rutyny wiąż-, wiążącej się z tymi paczkami. Teraz środkowy. Też gówno. I to jest teraz lewy, bo było prawy do lewego i tutaj trafiamy Royce'a. Kurna. Royce z W K S-u, no, nie wiem. Nie wygląda. Oj, dobra, wydupcaj. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Yy, czy mamy odsłonięte jakieś wymienne paczuszki? Bo jak nie, to dupa trochę. Yy, paczka piłkarzy jakaś tam. Lecymy, bo ona jest wymienna. Później się będziemy niewymie-, niewymiennymi bawić. O, ekrany, więc jest git. Thiago Silva i byłbym zadowolony.
By mnie to ucieszyło. Srogo. Firmino. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Maignan, Carrasco. Bardzo dobrze. Skhiri jakiś jeszcze w duplikatach. Jest bardzo dobrze. Ta paczka oddała, widzowie. Teraz lecimy coś innego. Może też wymiennego. O, są wymienne paczki, widzowie. I to są za rivalsy prawdopodobnie. Więc trochę ich tu będzie. I zobaczymy. No, dawaj, otwieraj. Czemu to tak długo trwa? Animacja otwierania paczki jest dłuższa niż odbieranie jej. Trzeba czekać, kurna, i czekać, żeby to się otworzyło. Lecimy z jakąś kolejną. Wszystkie wymienne. No, jakiś walkout, już nawet nie, nie mówię, że Captains musi być. Ale jakikolwiek walkout. Inform jakiś fajny. O! Jezu, Niemcy proszę! Niemcy proszę pana. Ej, Koke! On jest chyba trochę drogi, no nie? Ej, on jest wymienny, widzowie! Ej, jestem najlepszy w życiu. Kartę z gangu Gullita trafiam. Ile on kosztuje? Ej, w takiej gównopaszce. Porównaj cenę. sto pięćdziesiąt tysięcy, widzowie! O mama, ale, ale ja jestem kurna. Dobry. Powiem tak. Fajny zawodnik. Lecisz na listę. Później go sprzedam. Czyli tak. Jakby to podliczyć, to Insigne koło stu pięćdziesięciu też. Oj, nie to. Wracaj mi tam. Skriniar koło czterdziestu. Więc to jest jakieś dwieście plus sto pięćdziesiąt to jest jakieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy trafione. W trzydziestu ośmiu paczkach, więc może być jeszcze tylko lepiej. Tutaj trafiamy Royce'a. Wymienny tam i tak go bym nie sprzedał. Prawdopodobnie. Znaczy, no nie, no jak go trafię, to go nie sprzedam. Tak się umówmy. Macie moje słowo i... Chyba że będzie kosztował milion, to wtedy tak. Ej, walkout jest! Lakaka! I to wymienny! Ej, widzowie! W końcu zaczęło coś fajnego sypać. A on teraz będzie mega w cenie, bo jest S B C ikona. Ej, i... Szczęsny? Jorginho? Ej, widzowie! Szczęsny, Jorginho, a Czerbiego zostawię, bo osiem trójki to gówno i nikt tego nie kupuje. I Lakaka.
Ej, fajnie, dobrze. To tu też z jakieś sto tysięcy trafiliśmy, więc już będzie jakieś czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Ej, widzowie. Patrząc na to, że mam jeszcze Thiago Alcantara, który mi przyniesie, nie wiem, może z pięćdziesiąt tysięcy, to będę miał może ponad milion nawet. To sobie może kupimy jakąś fajną bestię. Widzowie, a tu już paczki za FUT Champions. No, bo tu jest x tych, kurna, paczek za dwanaście, yy, za pięćdziesiąt tysięcy. To je otwieramy, kurna. Niech i tak będzie. Chociaż może po tych najpierw yy, weźmiemy te złote. Niewymienne. Dawać Reusa. O kurna. Holandia, może być De Ligt i będzie fajnie. Albo De Vrij. Dobra, jest Inform i jest Wijnaldum. Nie jest źle. Inform na Quicksell, chociaż nie, bo ty możesz coś... Pokaż mi się. osiemnaście, piętnaście. A, zostawimy cię. Nic nam tam nie wadzisz w klubie. Wy na listę wszyscy. I powoli mi się kończy miejsce na liście. Kurczę blaszka. Znowu mi się robi to, co miałem niedawno, że mam zadupconą listę transferową, ale to nie szkodzi. Za pół miliona z paczek mogę, mogę mieć. I jeszcze ekrany z tej paczki. Jak super. Icardi, oby nie, bo go mam w klubie. Chyba. Ocampos. Jego też mam w klubie, bądź wymienny. Jesteś wymienny, dobrze. A Jose to tam niech se idzie. Teraz zobaczymy ym, tą paczkę. dwanaście kart, jedna rzadka. Ja się boję, widzowie, żeby mi się nagrało to wszystko, bo ja mam na godzinę wstecz ustawione nagrywanie. Nie wiem, czy to się uda, kurna. Bo tych paczek jest tyle, że bardzo dużo. Już jakieś czterdzieści dwie otworzyliśmy. Ale na razie nie żałuję, bo fajnie dropi wszystko. Żeby z tych paczek nie było duplikatów i będzie git. Na razie nie ma. No powiem tak, jak trafię Reusa e, kapi- kapitanowi F U T, to on nie będzie duplikatem, więc o to się renifery nie martwcie, możecie dawać. Ale po co mi Niemiec taki nierzadki? Znaczy rzadki, ale... O, Syle, git. Fajnie, bo on przychodzi latem do Borussii. Czy latem? Nie wiem, ale przychodzi. Nie wiem kiedy, na następny sezon prawdopodobnie. Czyli latem, no dobrze mówię. Przechodzi do Dortmundu i będzie tam śmigał. A fajnie, bo ja go lubię i Dortmund, Dortmund uwielbiam, no nie. Fajny obrońca, moim zdaniem. Dobry ruch zrobili, że go sprowadzili. Tu będzie Matip pewnie, ale ja mam Matipa wymiennego na bank.
Dobrze. <laughs> Jak powiedziałem to na bank, to już zacząłem wątpić. Dobra, ciebie otworzymy. I tu gówno. Dobrze. A ten Koke, ciekaw jestem, ile za realną, ile realnie zajdzie. Fajnie, z takiej gówno paczki trafić Kokę. O, przetasowanie nastąpiło, widzowie. O, osiem jeden plus. Dobra, niech będzie. Dawać mi tu Reusa. Ja bym tak tego Reusa chciał trafić. A tu jakiś, nie wiem kto nawet, Jorginho może być nawet. I będzie Barella też. Oj, jedno miejsce tylko na liście. Oj, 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 widzowie. Teraz to trzeba dobrze rozdysponować. Mega paczka jeb. Najwięcej kart, najwięcej możliwości, że będzie duplikat, ale co tam. O ja pierdzielę. osiem dwójka. Jezu Chryste. Matko Bosko. Za jakie grzechy. Ja wiem, że ja dzisiaj trafiłem dużo, ale żeby aż tak mnie karać. Teraz zrobimy tak, żeby się nie zbloczyć. E, was nie, bo wy jesteście fest niewymienne. Jest z jednym brązowym niewymienna. Ty jesteś wymienna. Dobra, ciebie zrobimy. I idziemy chyba robić piki. Aczkolwiek... Dobra, piki na następny odcinek. Tak się umówmy. I w następnym odcinku też otworzymy paczki z informami. I to osiem pięć, te lepsze. Hatebur, o kurna. Robi się nieciekawie. Mm, dobra. Ta niech będzie. I prawdopodobnie ona zakończy ten odcinek, bo pewnie będą duplikaty. No dawać kaptajna. O Jezu. Ojeny. Nie robi wrażenia ta paczka. No, wiedziałem. Jeden, dwa. No i tu już. Także tego. Forsberg, idealnie Szwed kończy nasz odcinek. Przynajmniej na mundial nie jadą. Ja byłem e, sceptycznie nastawiony do tych paczek. Myślałem, że nic nie wyleci. E, aczkolwiek było dobrze. Uważam pack opening, a nie ten skład. Dobra, tam wywalone. Uważam pack opening za udany. Dzięki wam za oglądanie. Dajcie łapkę w dupę, dajcie komentarz, dajcie suba. Trzymajcie się, widzowie, i siema.